Hej, cześć, siemanko guys, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. Oczywiście wyniki do poprzedniego giveawaya z poprzedniego odcinka macie na moim fanpage'u, także serdecznie zapraszam was do lajkowania. Dzisiaj mam film pod tytułem 5 pozycji, których nie sprawdzasz w Counter-Strike'u Global Offensive. Umówmy się, że jeżeli nie znajdziesz chociaż jednej z tej pozycji, to strzelisz łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję na kanale, a ja przechodzę sobie już do filmu. Dodatkowo pamiętaj, że kto subskrybuje ten kanał, komentuje, zalajkuje ten film, ma szansę wygrać rękawiczki, które są na filmie i które są teraz pokazane na screenie. Także serdecznie was zapraszam, spróbujcie szczęścia, wyniki oczywiście na fanpage'u.
Hej, ostatnio zauważyłem, że oglądasz mnie bez aktywnej subskrypcji i dzwoneczka, a więc jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to zasubskrybuj kanał oraz kliknij dzwoneczek. Jeśli już to zrobisz, to pamiętaj, że możesz napisać o tym w komentarzu, a ja na pewno przypnę ci serduszko i odpiszę na twój komentarz. Do zobaczenia, hej!
Numer 5 to Pixel Walk na mapie The Mirage, którego możecie użyć wraz ze swoim teammateem. Podchodząc na shorta po prostu boostujecie się przy tych okienkach, ponieważ nie ma tam martwych pikseli, tylko po prostu możecie sobie na nim stać i wtedy, kiedy gościu będzie rotował z shorta bądź wychylał, możecie bezpośrednio i łatwo go zabić. Naprawdę bardzo fajny boościk i myślę, że czasami się przyda na matchmakingu czy też na faceitach. Numer 4 to pozycja na Matrixie na mapie The Cobblestone, gdzie możecie zabić i przepuścić naprawdę kilku, kilku przeciwników. Jeżeli rzucicie sobie smoka, przeciwnicy będą chcieli wybiegać bądź raszować bombsite A na was, bez problemu będziecie mogli zabić ich kilku, ponieważ daję wam głowę, że nie sprawdzą tej pozycji. Na niższych rangach w ogóle tej pozycji się nie sprawdza, czasami na wyższych. Ja ostatnio mi z tej pozycji nie idzie, ale myślę, że wam kilkanaście bądź kilka razy uda się zabić po prostu kilku przeciwników na mapie The Cobblestone. I numer 3 to również mapa The Cobblestone, gdzie możemy bezpośrednio schować się w bombsite B. Często ta pozycja jest niesprawdzana, ponieważ przeciwnicy wchodzą tyłem do nas, możemy przepuścić jednego, dwóch, trzech, czterech przeciwników czasami i po prostu później popisywać się niesamowitymi fragami na tym BS-ie. Czasami możemy zrobić niesamowite, ważne fragi, niekiedy możemy zabić bombę, a z perspektywy przeciwnika naprawdę wygląda to nieciekawie, jeżeli tej pozycji nie sprawdzą. Sami zobaczcie, przetestujcie na matchmakingu i dajcie feedback w komentarzu. Numer 2 w dzisiejszym zestawieniu to już pozycja na odnodze na mapie The Train, którą to używa sam Toaos z drużyny Inet Cox. Ostatnio podczas oficjalnego meczu zrobił niesamowitą ilość fragów z tej pozycji, mimo że przeciwnicy cały czas wiedzieli, że na tej pozycji się znajduje. Jeżeli przeciwnicy przejmują odnogę, a jesteśmy w tej pozycji podsadzeni, to możemy naprawdę zrobić niesamowitą ilość fragów na odnodze, a szczególnie przy rushu na odnogę. Jest to naprawdę fajna pozycja i możemy z niej zrobić naprawdę dużo dla swojej drużyny podczas meczu na tej mapie, a więc sami zobaczcie, jak to fajnie można się zboostować.
I numer 1 to już Pixel Walk na overpassie, dzięki któremu możemy bez problemu wykorzystać go i zabić kilka osób na bombsite. Mamy bezpośredni widok na beczki, górę, wodę oraz BS, co daje nam niesamowitą przewagę na bombsite B na mapie Overpass. Dajcie znać, czy ten Pixel Walk Wam się przydał i ogólnie wszystkie te pozycje, czy Wam się przydały podczas gry na matchmakingu, bądź Faceicie, czy gdziekolwiek. Dzięki Wam bardzo za oglądanie tego materiału, mam nadzieję, że materiał Wam się spodobał i że zostawicie pod nim łapkę w górę, komentarz oraz subskrypcję. Ja jestem trochę wykończony, ponieważ studia delikatnie mnie niszczą, a łapki w górę motywują mnie do pracy na YouTubie i dzięki temu macie filmiki co naprawdę 2 dni. Dzięki Wam bardzo jeszcze raz, trzymajcie się, na razie siemanko, pozdrowionka i peace!